Witajcie ponownie, kochani.
Szczęść Boże. Dzisiaj mamy piątek, piąteczek, piątunio i mamy dla Was zadanie.
Tak, mimo że piątek i początek weekendu, to zadanie ma polegać na poście, czyli umartwieniu ciała. Dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca, dlatego to jest dobry dzień, by przeprosić Boga za swoje grzechy, za grzechy innych ludzi i trochę się umartwić. Post może być od tego, co lubicie, od słodyczy, od kawy, może od jakiegoś serialu, czy filmu, czy jakiegoś programu w telewizji. Post od tego, co lubicie. Zachęcamy Was do tego dzisiaj w piątek.
Trzymamy kciuki, kochani. Ja będę pościł od słodyczy i od meczów. No będzie ciężko, ale mam nadzieję, że dam radę.
Zgadza się. Pozdrawiamy wszystkich i życzymy powodzenia i do zobaczenia jutro.
Trzymajcie się cieplutko, miłego weekendu Wam życzymy i do zobaczenia właśnie jutro. Z Panem Bogiem!
Z Panem Bogiem.